To jest program Twarzą w Twarz. Monika Borkowska, witam Państwa. Jeden z ostatnich sondaży dał mu wynik dwucyfrowy, co zaskoczyło wielu komentatorów sceny politycznej. Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji na prezydenta, jest dziś gościem naszego programu. Zapraszam i witam pana posła. Witam, panie pośle.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No podgryza pan troszkę prezydenta Dudę w sondażach. Jak się pan z tym czuje, panie pośle?
To jest moja robota, żeby zgromadzić jak największe poparcie wyborcze, wejść do drugiej tury, rywalizować o zwycięstwo. Od lutego, od stycznia, kiedy wygrałem prawybory Konfederacji, konsekwentnie wraz z całym sztabem i całą Konfederacją, wszystkimi sympatykami staram się budować to poparcie i bardzo mnie cieszy, że ta tendencja wzrostowa jest widoczna w sondażach.
Pan bardzo mocno działa w internecie i trafia, I trafia do młodych widzów, młodych, młodego elektoratu.
naszych przeciwników. Mam nadzieję, że nie tylko do młodych, bo to ludzie w średnim wieku i starsi rozstrzygają o wyniku wyborów.
Czy...
Także bardzo mi zależy także na tej grupie właśnie wyborców w średnim wieku i starszych.
Chcę dopytać, czy pan faktycznie rozmawiając z ludźmi zauważa taką radykalizację młodego elektoratu, która jeszcze kilka miesięcy wydawała się wręcz niemożliwa?
Nie, nie zauważam tego. Wydaje mi się, że ludzie chcą normalności, chcą odejścia od tych nieustannych politycznych kłótni, chcą zdrowego rozsądku, opozycji merytorycznej, a nie opozycji totalnej i właśnie dlatego zwiększa się moje poparcie. Dziś radykalizm wzajemnych nakręconych emocji, czy właśnie stawiania sobie nawzajem jakichś ultimatum w sprawach państwowych prezentują obozy PiSu i Platformy. Natomiast Konfederacja dystansuje się od obu stron tego sporu, jest po prostu takim biegunem zdrowego rozsądku, tak w polityce parlamentarnej, jak i w debacie publicznej. I sądzę, że za to właśnie ludzie nas doceniają.
Dlaczego ten pana elektorat jest, tak można powiedzieć, nietrwały, chwiejny, bo te sondaże doskonale to pokazują. Wprawdzie jest pan cały czas na tej fali wzrostowej, to jest tendencja wzrostowa w tych sondażach, ale tak jak powiedziałam, jeden z ostatnich sondaży dał panu trzynaście procent, czym bardzo mocno chwaliliście się w internecie, że to wynik dwucyfrowy. Natomiast są też takie sondaże z ostatnich dni, które dają panu pięć, osiem procent. Ten rozjazd między tymi sondażami jest bardzo duży. Jak pan myśli, z czego wynika?
No to wynika z metodologii badań sondażowych. Dla przykładu ten sondaż, który pani podała jako trzynastoprocentowy, on był wykonany na próbie zaledwie siedmiuset osób i to był sondaż dla gazety, której nie darzę szczególnym zaufaniem, czyli dla Gazety Wyborczej. Myślę, że każdy, kto zna metodologię badań sondażowych i potrafi liczyć, szybko policzy, że przy próbie siedmiuset osób, jeżeli od tego odjąć połowę osób, która deklaruje, że nie weźmie udziału w wyborach, zostaje trzysta pięćdziesiąt, więc trzy osoby w tą czy w tamtą i to zmienia wynik o jeden punkt procentowy. Podchodziłbym z ogromną rezerwą do sondaży. To, co się liczy w badaniach opinii publicznej, to po prostu długotrwałe tendencje. Konfederacja od zeszłego roku, od kwietnia ma tendencję wzrostową. Jeżeli chodzi o moją kandydaturę, od stycznia, od lutego jest tendencja wzrostowa. Cieszy mnie to, aczkolwiek w wyborach prezydenckich, nie oszukujmy się, liczy się zwycięstwo i o to zwycięstwo walczymy, a nie o to, żeby zaistnieć w jednym czy drugim odczycie sondażowym. No i z pewnością takim zwycięstwem jest wejście do tej pierwszej ligi kandydatów, którzy jednak no, są bardzo poważnie traktowani i moim zdaniem przede wszystkim tym, kto się zainteresował tym trzynastoprocentowym odczytem sondażowym, to nie byliśmy my sami, tylko Lewica, która wpadła w popłoch, zaczęła publikować analizy, jak to możliwe, że Krzysztof Bosak ma wyższe poparcie niż przedstawiciel Lewicy w tych wyborach prezydenckich Robert Biedroń. Oni tego nie mogą zrozumieć, a moim zdaniem to jest po prostu świadectwem tego, że Polacy poszukują właśnie takiego nowoczesnego konserwatyzmu, rozumienia interesu narodowego, obrony wolności gospodarczej i to są rzeczy, które ja wraz z całym sztabem i całą Konfederacją reprezentuję.
Panie pośle, ostatnio, Ostatnio e, powiedział pan w jednym z wywiadów coś takiego. Współrządzenie z PiS-em, z PiS-em to będzie moje z PiS-em, czyli pana, to będzie taki świeży powiew. Wielu komentatorów twierdzi, że puszcza pan w tej sytuacji malutkie oczko do Prawa i Sprawiedliwości, do obozu Zjednoczonej Prawicy. Czy to prawda? Jeśli tak, to, to dlaczego? Jaki jest interes w tym?
To był wywiad dla Rzeczpospolitej i oczywiście zaraz po tych słowach następowała krytyka tego, co robi prezydent Andrzej Duda, czy co robi PiS. Mam wrażenie, że zabrnęliśmy w takie zapętlenie konfliktu politycznego, że jak ktoś powie kilka normalnych słów o konkurentach, to jest zaraz to traktowane, że tam jakiś jest pakt za kulisami. nie, nie
No tak, bo, ale pan dodał, trzeba przyznać, że też pan dodał, że pan prezydent Duda nie najgorzej reprezentuje Polskę.
tylko, Tylko jeszcze wyjaśnię, nie mam na myśli żadnego współrządzenia w sensie koalicyjnej koalicji. Chodzi mi o to, że każdy prezydent, niezależnie kto wygra najbliższe wybory prezydenckie, będzie współdzielił władzę wykonawczą z rządem, który jest rządem PiSu, bo PiS ma większość w Sejmie. To się nie zmieni przez najbliższe trzy lata. Jeśli kandydaci Lewicy czy Platformy opowiadają, że będą destabilizować rząd, że będą próbowali prowadzić do tego, żeby ten rząd upadł, żeby były przyspieszone wybory, to czy to jest naprawdę to, czego jako Polacy potrzebujemy? Moim zdaniem potrzebujemy rozsądnego prezydenta, który będzie dobrze reprezentował rację stanu naszego państwa i całego społeczeństwa, a nie skupiał się tylko jak zaszkodzić PiSowi, czy jak zaszkodzić Platformie. I uważam, że Andrzej Duda jest prezydentem głęboko zależnym od PiSu, a z kolei Rafał Trzaskowski czy Szymon Hołownia to są ludzie, którzy po prostu są z tego obozu skrajnie antypisowskiego.
no właśnie, dopytać, jak pan...
My jako Konfederacja w Sejmie siedzimy po środku i emocjonalnie trzymamy dystans do obu stron po to, żeby potrafić dobrze reprezentować Polaków.
Jak pan ocenia to, to blokowanie ustawy wyborczej w Senacie teraz po raz drugi, bo, bo wszystko wskazuje po tych wypowiedziach polityków opozycyjnych, że taka próba jest po raz kolejny podejmowana?
Absolutnie negatywnie. Od samego początku wzywam Senat, żeby jak najszybciej przepisy wyborcze zwrócił do Sejmu. Uważam, że jest to wyświadczenie przysługi PiSowi, co robią tam przedstawiciele Platformy, dlatego że nie mają żadnego wpływu na bieg spraw, poza tym, że mogą przez maksymalnie miesiąc wstrzymywać przepisy.
Ale według pana analiz o co może chodzić tak naprawdę? Bo w pierwszym przypadku chodziło o to, żeby po prostu te wybory się nie odbyły dziesiątego maja, a teraz o co chodzi? Czy o to, żeby w ogóle się nie odbyły?
Nie, wyjaśnienie jest bardzo proste. Im chodzi o to, żeby pokazać, że są ważni. Każdy dzień wstrzymywania przepisów wyborczych w Senacie to kolejny dzień, kiedy oni funkcjonują w mediach, kiedy marszałek Grodzki odgrywa w mediach rolę bardzo ważnego człowieka, kiedy uwaga mediów skupia się na wicemarszałkach Senatu. Ja wczoraj byłem w Senacie, widziałem po prostu rój, cały rój dziennikarzy, kamer, którzy tańczą wokół tych polityków, którzy w tej chwili kontrolują Senat. Przedstawia się to opinii publicznej, jakby tam się roz, jakaś wielka gra rozgrywała. Urządzane są okrągłe stoły. Sam z Januszem Korwinem-Mikke uczestniczyłem w jednym z tych okrągłych stołów, gdzie wszystkie siły polityczne przez marszałka Grodzkiego zostały zaproszone. Muszę powiedzieć, że liderzy większości senackiej poruszają się jak dzieci we mgle. Im się wydaje, że rozgrywają jakąś wielką grę z PiSem, a tymczasem Jarosław Kaczyński zaciera ręce, dlatego że może przedstawić po prostu opinii publicznej, zgodnie z prawdą w tym wypadku, że Senat wstrzymuje te przepisy i nie wiadomo, po co to robi, bo jeżeli chcą opracować poprawki, można to zrobić dosłownie w kilka dni. Jeżeli chcą zamówić ekspertyzę, można to zrobić w kilka dni. Moim zdaniem przepisy wyborcze nie są skomplikowane.
Tym bardziej, że deklaracja była taka, że tym razem te prace pójdą szybciej. Panie pośle, pan ostatnio też dość pozytywnie wypowiedział się o prezydenturze Andrzeja Dudy. Nie najgorzej reprezentuje Polskę.
Nie,
Pozwoli pan tylko, że dokończę dobrze pytanie. Nie najgorzej reprezentuje Polskę, unika gaf. I tak się zastanawiam, no bo wy apelujecie do podobnego elektoratu. Czy dzisiaj może pan ocenić tę prezydenturę jakoś takim, no powiedzmy, chłodnym okiem? Czy był taki moment w ciągu tych ostatnich pięciu lat, w którym pan pomyślał sobie, szacun, to była dobra decyzja i ewentualnie w których momentach postąpiłby pan inaczej?
Zacznę od tego, że te pozytywne słowa były odpowiedzią na pytania dziennikarza, który wprost poprosił mnie, żebym spróbował powiedzieć coś dobrego na temat prezydenta Andrzeja Dudy. Więc to deklaruję, że jestem w stanie powiedzieć coś dobrego o każdym ze swoich konkurentów, bo nie jest tak, że w polskiej polityce są ludzie całkowicie docna źli, nie mający żadnych zdolności, żadnych pozytywnych cech. I zauważenie u kogoś jego pozytywnych cech, no to jest elementarz. Nie będę się przed tym wzbraniał. Natomiast prezydenturę Andrzeja Dudy oceniam jako duże rozczarowanie. Jest to prezydent głęboko zależny od obozu rządzącego, głęboko uwikłany w gry wewnątrz obozu rządzącego, gry frakcyjne, czego świadectwem była konferencja prasowa wspólnie z premierem sprzed miesiąca o odwołaniu Jacka Kurskiego i dwóch miliardach dla T V P i w tej chwili powrót Jacka Kurskiego. Uważam też, że prezydent Andrzej Duda w wielu sprawach po prostu błędnie definiuje polską rację stanu albo występuje zbyt miękko na arenie międzynarodowej. No i tutaj się bardzo różnimy. Bardzo się różnimy. Uważam też, że w ogóle nie jest to prezydent prawicowy, ponieważ uważam, że to, co chwali, to jest polityka o charakterze lewicowym. Mam na myśli politykę rozdawnictwa, świadczeń społecznych i tak dalej.
No panie pośle, właśnie a propos poglądów, tutaj chciałabym pana dopytać o, o taką kwestię.
żadnego Konserwatywnego projektu, żadnego.
Panie pośle, bo to jeszcze nie jest o orędzie. Bardzo bym prosiła, żeby to jednak była rozmowa, dobrze? Także chciałabym zadać pytanie.
Proszę, oczywiście.
Mówi się w pana kontekście o religijnej dyktaturze. W zeszłym roku, w zesz...
Nie słyszałem takich sformułowań w ustach nikogo poważnego.
A, a widzi pan, ja, ja ostatnio wyczytałam kilka takich, takich informacji, bo pan bardzo dużo mówi właśnie o tym, że jest kandydatem, kandydatem prawicowym, tak, tutaj pan mówi o, o zakazie aborcji.
To są chyba tak zwane fake newsy. Kandydatem ideowej prawicy.
Dobrze, panie pośle, czy, czy ja mogę jednak zadać pytanie?
Ochrony życia nienarodzonego, tak.
Natomiast komentatorzy sceny politycznej sugerują, że ostatnio jednak pan troszkę tonuje te swoje nastroje, te emocje, te pana konferencje są takie bardzo wyważone i pytanie jest takie, na, na ile jest pan w tym wiarygodny, bo jeszcze, przypomnijmy, ja tylko dokończę, w zeszłym roku pana partyjny kolega, pan Sławomir Mentzen w Krakowie powiedział coś takiego.
Jasne.
To, to była ta sławna piątka Mentzena. Nie chcemy Żydów, gejów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. I mam wrażenie, że wyście się jako Konfederacja pod tym podpisywali, a dzisiaj pan te nastroje, mam wrażenie, troszkę tonuje.
Nie, nigdy. Każdy, kto mnie obserwuje, ja jestem w polityce na szczeblu ogólnopolskim od piętnastu lat. Rzadko, bo rzadko, bo dwanaście lat byłem poza Sejmem, ale jednak do mediów nieraz byłem zapraszany. Może zauważyć, że nie zmieniłem ani moich postulatów, ani wartości, do których się odwołuję, ani języka, który mówię. To był zawsze język umiarkowany. Staram się zawsze być uprzejmy i merytorycznie polemizować z przeciwnikami politycznymi.
A czy Konfederacja w stu procentach stoi za panem?
I nie zgadzam się...
Bo też nie jest tajemnicą, że w Konfederacji jest bardzo wielu wciąż wolnościowców, którym pewnie nie po drodze jest z wieloma pana, pana poglądami.
Oczywiście, oczywiście. Ale pani redaktor zadaje bardzo obszerne, pani redaktor zadaje bardzo obszerne tematycznie pytania, na które nie da się odpowiedzieć jednym słowem. Więc proszę pozwolić, że wyjaśnię. Słowa doktora Sławomira Mentzena z zeszłego roku to był element analizy socjologicznej tego, co tak naprawdę rozgrzewa emocje społeczne.
Nie rozgrzebujmy tego, ja się tylko pytam, czy pan się z tym zgadza, czy nie, czy pan się pod tym podpisuje, czy nie.
I jakkolwiek
Jak rozumiem, nie do końca. Krótko, panie pośle.
to, to nigdy nie był żaden postulat programowy Konfederacji, to były luźne rozważania doktora Sławomira Mentzena o tym, co rozgrzewa opinię publiczną i samo pani pytanie pokazuje, że miał rację. Natomiast na postulatach merytorycznych, jakich mamy mnóstwo, jak na przykład dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, czy obrona wolności gospodarczej, czy obrona praw obywatelskich, czy interesu na forum Unii Europejskiej, ciężko jest na tym skupić uwagę społeczną. Dzisiaj miałem na ten temat konferencję prasową, ale mało kogo w gruncie rzeczy po prostu to interesuje i to jest smutne moim zdaniem.
Panie pośle, bo kończy nam się czas, a ja jeszcze chciałabym... Rozumiem. Panie pośle, kończy nam się czas. Jeszcze lokalne pytanie, jedno na koniec chciałabym panu zadać. Społecznicy tutaj nasi w Łodzi przygotowali taki projekt ustawy, która miałaby zakazywać łączenia funkcji radnych, czy to miejskich, czy wojewódzkich, z pracą w spółkach Skarbu Państwa. Projekt tej ustawy został wysłany do wszystkich klubów parlamentarnych. Wydaje się dzisiaj, że Konfederacja jest jednym z nielicznych klubów, który mógłby się ewentualnie zainteresować tego typu projektem. Jak pan to ocenia i czy ewentualnie może pan zadeklarować, że przyjrzycie się temu projektowi?
Mhm.
Tak, zdecydowanie. Słyszałem już o tym projekcie przed naszą rozmową. Uważam, że to jest dobry kierunek, dlatego że e, źle jest, jeżeli miejsca samorządowców obsadzają tylko tacy partyjni pieczeniarze, dla których mandat radnego jest drugorzędną sprawą, a tak naprawdę zajmują się właśnie tym, żeby w jakichś miejskich spółkach, państwowych spółkach e, kosić duże pieniądze, a przy okazji po prostu w mediach występować jako samorządowiec.
I tu stawiamy kropkę.
Wiele jest takich osób, które przedstawiają się jako samorządowcy, a są takimi właśnie okołopaństwowymi biznesmenami.
Dziękujemy za tę Panie pośle, stawiamy kropkę, dziękujemy za tę deklarację.
To nie jest dobry układ.
Będziemy obserwować, czy Konfederacja faktycznie się tym projektem będzie interesowała. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był dzisiaj, dziękuję panie pośle, Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji na prezydenta.
Dziękuję bardzo.
To był program Twarzą w Twarz. Monika Borkowska. Do zobaczenia.